Cześć. Poświęć mi chwilkę, a przekonasz się, że przeczytam Twoje myśli. Wymyśl sobie jakąś liczbę od 1 do 9 i zapamiętaj ją. Teraz nie ma żadnego dodawania, odejmowania. Od razu pomnóżmy ją przez 9 na przykład. Tak, pomnóżmy ją przez 9. Ten wynik, który Ci wyszedł, zaczekam jeszcze chwilkę, bo mogą to być duże wyniki. Jeśli masz już ten wynik, który Ci wyszedł, załóżmy 22, to dodajemy do siebie 2 plus 2. Wyszło Ci na przykład 13, to dodajemy 1 plus 3, czyli 4. To jak masz już ten wynik? Przypominam. Liczba od 1 do 9 razy 9. Wynik dodajemy do siebie i suma, która wyszła, jest bardzo ważna. Zapamiętaj ją. Teraz zrobimy coś innego. Na pierwszą literę tej liczby, która Ci wyszła na samym końcu, wymyśl sobie może jakiś tak, kraj w Europie. Kraj w Europie sobie jakiś pomyśl na pierwszą literę tej cyfry, która Ci wyszła. Jeśli masz już wymyślony ten kraj, to teraz na trzecią literkę tego kraju, tak jak nazywa się ten kraj, trzecia literka, pomyśl sobie jakiś kolor. Tak, kolor, pomyśl sobie jakiś kolor. No dobrze, jeśli masz już jakiś kolor, myślę, że szybko wymyśliłeś, to na drugą literkę tego koloru wymyśl sobie jakiś kwiat. Nazwa kwiatu jakiegoś, na drugą literkę tego koloru. Jeśli już masz, to nie zostaje mi nic innego, jak powiedzieć, że to trochę dziwne, co sobie pomyślałeś, bo niebieskie irysy nie rosną w Danii. Trzymajcie się.